Odmieniec.
Dalej, Płotka, dalej!
Nabierać czy nie nabierać?
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Ty wiesz, co Jagorowa wyprawia ze swoim chłopem?
Od teraz derwa.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr na rogacie.
Nie patrz tak na mnie.
Dobra kobieto, zaprowadzi mnie ta droga do Wyzimy?
Prędzej do grobu. Nie słyszeliście, że tu gryf grasuje?
Wpierw czarni do was przyszli, teraz gryf. No prawdę mówią, że nieszczęścia chodzą parami.
I podróżni też powinni. Jak sami za wieś wyjdziecie, bestia pewnikiem was wyczuje i pożre. Trzeba wam zaczekać, aż większa grupa ludzi będzie szła. Jak macie złoto, to w karczmie, a jak nie, to u siebie przyniosę.
Dalej, Płotka, dalej!
Teraz wolniej.
Oby słonko nam świeciło.
Dalej!
Hej! Pomóżcie podróżnemu!
Uuu. Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i blaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać. Ślady wozu. Zjechał w bagna. Jest i wóz. Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć. Strzała. O tym nie było mowy. Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie. To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Mm, trochę namokła, ale jest cała.
Wreszcie uśmiechnęło się do mnie szczęście. I do ciebie też, Wiedźminie. Masz to obiecane złoto. Szerokiej drogi!
Jedź, Płotka! No! Dalej, Płotka, dalej! Wolniej.
Szukasz kłopotów?
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat w okolicy. A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręci.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak nic do tego nie miał.